Ojciec Franciszek oraz wierny Leon polną drogą razem szli. Wiatr zacinał, sypał grad, ojciec mówił tak. Posłuchaj, Leon, chciałbym, żebyś wiedział, czym prawdziwa radość jest. To jest dla nas ważna rzecz. Zapisz to.
Zapisz to, Leon, zapisz.
Choćby jakiś mniejszy brat kazaniami podbił świat
Kazaniami swymi
i czarował elokwencją swą. To nie to, Leon, to nie to. Posłuchaj, Leon, chciałbym, żebyś wiedział, czym prawdziwa radość jest. To jest dla nas ważna rzecz. Zapisz to.
Zapisz to, Leon, zapisz.
Choćby jakiś mniejszy brat czynił cuda, jakich nie znał świat.
Czynił wielkie cuda.
Wiał prądami niszczył chorób zło. To nie to, Leon, to nie to.
Jubileusz parafii na Poczekajce, 60 lat istnienia tej parafii, jest okazją do tego, aby zapytać gości, którzy przyszli na festyn parafialny, o to, jak podoba im się na Poczekajce, jakie miejsce w ich życiu zajmuje Poczekajka i co myślą o takich właśnie festynach i spotkaniach przy parafii, jak to zorganizowane przez ojców kapucynów. Czyli na Poczekajce często bywacie?
To znaczy ja osobiście teraz do Legionowskiej należę, ale kiedyś należeliśmy właśnie do Poczekajki. Bardzo czujemy sentyment.
Sentyment, czyli Poczekajka została w sercu głęboko.
Tak, bardzo chętnie. Bardzo. Zarówno moim, jak i męża, także bardzo chętnie czasami jeszcze przychodzimy.
Wracacie do nas.
Wracamy.
A jak się podoba festyn?
Na festyn jesteśmy już po raz trzeci, Marzenko, prawda?
Dobry pomysł, waszym zdaniem.
Bardzo dobry. Myślę, że świetny, to znaczy rok temu było wewnątrz, ponieważ padał deszcz, więc no, jak gdyby pogoda zmusiła do tego, żeby zmienić miejsce.
I jak wam się na Poczekajce podoba? Ten festyn to dobry pomysł waszym zdaniem?
No, fajnie.
A czy to jest wasza pierwsza wizyta tutaj, czy jeszcze wcześniej bywaliście?
No, znaczy na festynie to pierwsze.
A na Poczekajce w kościele bywacie czasami? I co myślicie o tej parafii?
Fajnie jest.
Państwo są z Poczekajki czy gośćmi na Poczekajce?
Nasze dziecko wygrało turniej. Świetna impreza, zarówno turniej, jak i ta parafiada, rewelacja. Naprawdę, spotkanie, możliwość, tylko szkoda, że jest tak ciepło, no ale nie mamy na to wpływu. Świetnie, że rodziny mogą się tu spotkać, a nie tylko siedzieć przed telewizorem, prawda? Albo w ogóle pracować na przykład. Także świetna inicjatywa.
Co myślicie o takiej imprezie? Czy warto organizować?
Super! To jest piękna sprawa, naprawdę.
Integrujące społeczeństwo, no w ogóle.
W ogóle można się dużo rzeczy dowiedzieć o Poczekajce, w ogóle o pracy waszej, działalności.
Jesteśmy zachwyceni, naprawdę.
No
Także bardzo, bardzo fajnie.
Ogólnie bardzo mi się podoba Kościół i księża tutaj prowadzący mszę, no bardzo, bardzo przyjemnie tak. Chce się mi posłuchać, bo nie każdego księdza chce się posłuchać, a tutaj bardzo. Wczoraj byłam nawet na mszy takiej dla młodzieży, bardzo takie ciekawe kazanie i w ogóle to też chyba jakaś grupa tutaj organizowała całą tą oprawę mszy świętej. Bardzo mi się podoba.
A festyn dzisiejszy, co o nim myślicie?
No dopiero przyszliśmy i widzieliśmy tylko tą grupę, co gra, młodzieży, co grali na gitarze.
Ale bardzo
Tutaj. Bartkowi bardzo się podobało.
Tak.
Waszym zdaniem warto takie spotkania robić?
Tak.
Integruje to, myślicie?
Integruje to parafię, tak można, dzieci mają okazję się wykazać przed rodzicami.
To trenują sobie.
Tak, swoimi talentami, tak naprawdę warto.
Bardzo, bardzo. Ja jestem szczęśliwa, że należę cały czas do tej parafii.
No, nam się bardzo podoba. Jesteśmy od kilku lat tutaj dopiero, ale jak dzieci rosną, to tym bardziej się angażujemy w życie Poczekajki. No, po raz pierwszy jesteśmy na takim spotkaniu jak dzisiaj i na razie właśnie występuje szkoła syna i czekam na jego występ.
A, czyli dumna mama czeka na występ dziecka.
Dumna mama, tak.
A na co dzień, kiedy się tutaj nie dzieje nic, to też jakoś Poczekajka przyciąga Państwa tutaj w niedzielę przychodzicie?
Przychodzimy, uczestniczymy na razie w tych mszach dla dzieci organizowanych, także trochę szkoda, że będą wakacje, tych mszy nie będzie, prawda? Bo dzieci są w takim wieku, że właśnie to jest idealny wiek, żeby one korzystały z takich mszy.
Czyli to jest dobry pomysł takie msze dla dzieci?
Bardzo dobry, tak.
Pani jako mama ma doświadczenie, to
Tak, chociaż zawsze jestem pełna podziwu dla braci, którzy prowadzą te msze.
Mnie się bardzo podoba, bo ja jestem od samego początku, kiedy tu parafia powstała.
Ja 11 lat mieszkam przy samym kościele. Bardzo i księża bardzo wspaniale, a proboszcz na czele. Wspaniale.
Ale co takiego jest na tej Poczekajce, że tak wam się podoba?
Wspaniali są ojcowie.
Modlą się ładnie, bardzo mili,
Braciszkowie też bardzo mili, uprzejmi.
Jesteśmy
uprzejmi dla wszystkich,
Zawsze można się zwrócić.
przywiązani pasem.
dla starszych też uwagę zwracają, żeby to dobrze im bardzo.
Jest pas, tak? Jak gdzie jest pas? Jak tu rano był?
Mamy bardzo dobrego proboszcza.
A,
Proszę wyciągnąć ten pas.
Wspaniały.
Czyli ojciec proboszcz się spisuje, tak?
Tak, dalej
tak, bardzo,
Bardzo,
wyciągać.
bardzo.
bardzo.
No, jest super, mi się bardzo podoba.
Często tutaj jesteś na Poczekajce?
Tak, co tydzień.
No, nam się podoba bardzo, ze względu na to, że są msze dla tych maluszków, dla przedszkolaków, bo my chodzimy do tego małego kościółka starego, to są specjalne msze dla przedszkolaków. Także nam się podoba bardzo, dzieciom też.
Leon to nie to. W ten neon mówi, nie wytrzymam tego, powiesz wreszcie mi czy nie. Czym jest wielka radość ta, wiedzieć chcę. Gdy dojdziemy do klasztoru drzwi i usłyszysz won paszli, chociaż z głodu ściska brzuch, zaśmiejemy się we dwóch. To jest radość, doskonała radość. To jest radość, doskonała radość. Bo prawdziwą jest radością znosić krzywdy z cierpliwością. To jest radość, doskonała radość. Bo nie zaznał tej radości, kto nie przemógł aż do kości. To jest radość, doskonała radość.
Po raz czwarty w tym roku organizowaliśmy Dni Parafii na Poczekajce. Główny cel tego przedsięwzięcia, bardzo ważnego dla nas, to jest integracja parafian, aby pokazać, że Kościół, parafia to nie tylko miejsce, gdzie spotykamy się w kościele na modlitwie w niedzielę, ale to miejsce naszych wspólnych spotkań, naszej rozrywki, naszego odpoczynku, tego wszystkiego, co tworzy naszą rzeczywistość, naszą codzienność. Także i w tym roku było to szczególne przedsięwzięcie, dlatego że parafia nasza obchodzi jubileusz 60-lecia istnienia tej parafii, a więc pokolenia tych, którzy budowali tę parafię, budowali kościół, tych, którzy troszczyli się o dobro tego kościoła.
Chcieliśmy, aby te dni parafii były dla nas czasem z jednej strony refleksji, wdzięczności Bogu za czas modlitwy, za czas łaski, która spłynęła na nas przez ten okres istnienia tej parafii, ale zarazem, żeby był to czas naszej radości, naszego wspólnego pielgrzymowania i wspólnego czasu, który spędzaliśmy. Środa tradycyjnie była dniem poświęconym ludziom starszym, których przecież w naszej parafii jest bardzo wielu. Chcieliśmy modlitwą ich otoczyć, ich potrzeby, ale zarazem prosić o to, aby Bóg dawał im zdrowie, siły, szczególnie ludziom chorym, cierpiącym, samotnym. Tego dnia właśnie uczestniczyliśmy też w pięknym oratorium patriotycznym Myśląc Ojczyzna. Oratorium to oparte było na tekstach błogosławionego już księdza Jerzego Popiełuszki i sługi Bożego Jana Pawła II. Czwartek to Dzień Rodziny, zarazem zakończenie oktawy Bożego Ciała. Zawsze wielu ludzi <clears throat> przychodzi tego dnia. Msza święta, która była odprawiana za rodziny naszej parafii, zakończyła się indywidualnym błogosławieństwem. Wzruszające sceny, kiedy całe rodziny, czasami pokoleniowe, przychodziły, aby prosić o błogosławieństwo dla swojej rodziny, dla swoich najbliższych. Wieczorem w amfiteatrze uczestniczyliśmy w premierze sztuki Żabusia Gabrieli Zabolskiej. Bardzo ciekawa sztuka, zgromadziła bardzo wielu ludzi, widzów, którzy w ten sposób także uczestniczyli w tych dniach parafii. Piątek to tradycyjnie Dzień Młodzieży. Dziękowaliśmy Bogu za ludzi młodych w naszej parafii, choć nie było ich zbyt dużo, to jednak staraliśmy się modlitwą otoczyć także tych wszystkich, którzy czują się młodo duchem. Wieczorem natomiast w pięknej scenerii Ogrodu Kapucyńskiego odbył się koncert zespołu Los Bomberos, który wprowadził nas w gorące rytmy muzyki latynoamerykańskiej. Sobota to dzień szczególny dla parafii, dzień odpustu Niepokalanego Serca Maryi, a zarazem festyn parafialny. W tym roku ten festyn zgromadził kilka tysięcy ludzi, którzy przewinęli się przez ogród. Bardzo dobra organizacja wielu wolontariuszy, przygotowana przez nich różnego rodzaju atrakcje sprawiły, że ten dzień na pewno pozostanie w pamięci nas wielu jako bardzo rodzinny dzień. Widzieliśmy tu wiele dzieci, wiele rodzin. Mogliśmy skorzystać z wielu różnych atrakcji. Głównym celem tego pikniku, festynu rodzinnego było spotkanie, ale zarazem pomoc dzieciom, aby mogły szczęśliwie wyjechać na wakacje, szczególnie tym dzieciom z rodzin mniej zamożnych, ale także ostatnich <clears throat> ofiar powodzian z Wilkowa, których chcemy także dzieci zabrać na wakacje organizowane przez naszą parafię. Odpust parafialny to także uroczystość liturgiczna. Wieczorem w sobotę o godzinie 18 mszy świętej będzie przewodniczył ksiądz biskup Artur Miziński. To jest jakby podsumowanie tego całego okresu jubileuszowego naszej parafii. Po mszy świętej będzie uroczysta procesja, oddamy się też w opiekę Niepokalanego Serca Maryi. Niedziela to ostatni dzień Dni Parafii, a zarazem zamknięcie tych dni jubileuszu uroczystym koncertem Śpiewajmy Panu. Wystąpią dwa chóry akademickie Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i Politechniki Lubelskiej, a także wystąpi chór kameralny pod dyrekcją pani Gabrieli Klausa. Te dni, które przeżyliśmy, są niezwykłe. Pokazują nam wielką siłę, jaką my, parafianie, mamy wspólnie. Kiedy chcemy wspólnie modlić się, wspólnie wypocząć, wspólnie zrobić jakieś dzieło. Dziękuję tym wszystkim, którzy włączyli się w uczestnictwo tych dni parafii poprzez swoją obecność, życzliwość, poprzez modlitwę czy też wsparcie materialne. Szczególne słowa wdzięczności pragnę skierować do wolontariuszy, ludzi młodych i starszych, ludzi, którzy studiują i tych, którzy mają już swoje rodziny. Chcę im podziękować za ogrom czasu, który poświęcili, za entuzjazm, radość, która zarażała także mnie, że mogliśmy zrobić jakieś wspólne dzieło. Niech te dni parafii jeszcze bardziej nas umocnią i sprawią, abyśmy zawsze pamiętali, że wspólnota to ty i ja.